Witajcie ponownie na moim kanale Soul Medica. Dzisiaj będę mówiła o uzależnieniu od robienia zakupów, czyli o zakupoholizmie. Jak wiecie, człowiek jest tak zdolny, że jest w stanie uzależnić się praktycznie od wszystkiego. Dzisiejszy świat zresztą temu bardzo sprzyja uzależnieniom, obsesjom i tego typu bardzo negatywnym, właśnie niszczącym człowieka mechanizmom. Psychologia mówi o bardzo wielu złożonych przyczynach popadania w uzależnienie. Wymieniane są zazwyczaj czynniki zarówno społeczne, jak i psychologiczne i oczywiście również czynniki duchowe. I najczęściej miks takich czynników doprowadza właśnie do powstania silnego uzależnienia. Z mojego doświadczenia w pracy terapeutycznej wynika również, że bardzo często osoba dotknięta tym uzależnieniem wyniosła to poniekąd z domu. Oczywiście nie na takiej prostej zasadzie, powiedzmy, dziedziczenia tego po rodzicach, tylko wiąże się to z pewnego rodzaju bardzo toksycznym stylem funkcjonowania w wielu domach, ze stylem funkcjonowania opartym na kłamstwie, gdzie na przykład matka kupowała sobie w tajemnicy różne rzeczy, w tajemnicy przed ojcem i kiedy była pytana przez ojca, o, masz nową bluzkę? Odpowiadała, ależ skąd, przecież już ją mam od wielu lat, chyba nie zauważyłeś. Dzieci obserwują swoich rodziców, szczególnie dziewczynki obserwują swoje mamy i uczą się po prostu takiego stylu, takiego właśnie stylu opartego na kłamstwie, na tym, żeby mieć pewien swój sekretny świat, w którym mogę robić to, co mi się podoba, a przyparta do muru mogę po prostu skłamać. Także widzicie, że tutaj dom ma niebagatelne znaczenie. To, co trzeba powiedzieć, jeśli chodzi właśnie o uzależnienia, to najważniejsza kwestia jest taka, że wola jest wówczas osłabiona. Wola, czyli taki absolutnie najważniejszy mechanizm, taki strażnik kontrolujący naszą psychikę, nasze życie właśnie psychiczne, nasze życie wewnętrzne, życie duchowe. Wola jest osłabiona, natomiast bardzo mocno pobudzany jest ośrodek przyjemności w mózgu. I kiedy człowiek dokonuje jakiegokolwiek właśnie kolejnego zakupu, ten ośrodek przyjemności w mózgu jest drażniony, człowiek odczuwa wielką przyjemność, oczywiście bardzo krótkotrwałą, ale ją odczuwa i wytwarza się skłonność do tego, żeby powielać tego typu zachowania.
Pierwsze objawy, które powinny mocno zaniepokoić otoczenie zakupoholika, to będzie przede wszystkim zaburzenie relacji z innymi ludźmi, odsunięcie innych ludzi na bok, po to, aby oddawać się właśnie myśleniu, marzeniom na temat tego, co sobie kupię, planowaniu zakupów, dokonywania tych zakupów, czy realnie w galeriach handlowych, czy przy komputerze w sklepach internetowych. Dochodzi również do utraty dotychczasowych zainteresowań, widzimy zaburzenia w sferze uczuć, w sferze emocji, widzimy bardzo dużą wahliwość nastrojów i widzimy właśnie, że dana osoba wchodzi w kłamstwo. To jest bardzo charakterystyczne dla uzależnień, bez względu na to, czego dane uzależnienie dotyczy. Zakupoholizm rozwija się stopniowo, ale w końcu zabiera znaczną część czasu. Stanowi właśnie taki sekret danej osoby, pewnego rodzaju tajemniczą rozrywkę, coś, co ukrywam przed światem, co jest tylko moje, a jednocześnie coraz bardziej mnie to od świata odcina i coraz bardziej powoduje moją niską samoocenę i moją ogromną samotność. Moi pacjenci dotknięci tym zaburzeniem, tym uzależnieniem, mówią, że bardzo często używają słowa czuję przymus, czuję to, że nie panuję nad tym, muszę to robić. Kiedy bym tego nie robił, natychmiast jestem rozkojarzony, natychmiast jestem zły czy zła, natychmiast jestem rozstrojony czy rozstrojona psychicznie. Czyli właśnie pojawia się ta huśtawka emocjonalna, czy rozkojarzenie właśnie, które również jest bardzo często problemem w pracy zawodowej danej osoby. Jeżeli ktoś z Twojego otoczenia ma taki problem, bądź Ty sam czy sama masz taki problem, to wiedz, że samemu jest bardzo ciężko sobie z tym poradzić. Wymaga to terapii, więc musisz skontaktować się z psychologiem lub z psychiatrą, poddać się terapii, pamiętać o tym, że terapia jest procesem i wymaga czasu. Poproś o wsparcie najbliższe osoby, bo jest to też niezbędny warunek do Twojego uzdrowienia. I wyjdź z przestrzeni sekretu. Podziel się z innymi, z najbliższymi oraz z terapeutą tym swoim właśnie mrocznym sekretem dotyczącym tego, co robisz. Wtedy dopiero psycholog będzie mógł z Tobą dalej pracować i będziecie mogli wspólnie dojść do tego, jaka jest prawdziwa przyczyna Twojego uzależnienia.
Bardzo proszę o subskrypcję kanału, o kciuki w górę, jeśli podobał Ci się filmik i o udostępnienia, bo myślę, że temat jest na tyle istotny, że może wielu osobom dotkniętym zakupoholizmem bardzo pomóc. Serdecznie Was pozdrawiam. Wszystkie namiary na Soul Medikę macie na moim kanale. Do zobaczenia.